Jestem zero-jedynkowy, można mnie lubić lub nienawidzić. Nie ma u mnie stanów pośrednich i uważam, że tak jest zdecydowanie lepiej. Roman Kosecki urodził się piętnastego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku w Piasecznie. Kosa, bo taki przydomek zyskał, już od najmłodszych lat wręcz żył piłką nożną, a jego talent bardzo szybko został dostrzeżony. Swoje pierwsze piłkarskie kroki stawiał w R K S-ie Mirków, a dobra gra w macierzystym klubie sprawiła, że Kosecki kontynuował swoją karierę w Warszawie, a dokładniej w miejscowym Ursusie Warszawa. Jako jego zawodnik pojechał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku na Mistrzostwa Europy U osiemnaście, gdzie wraz z kolegami zajął trzecie miejsce. Jego talent zatem dość szybko został dostrzeżony, co zaowocowało przejściem do profesjonalnych drużyn. W seniorskiej piłce Kosecki zadebiutował w Gwardii Warszawa. Grał tam w latach osiemdziesiątych, zdobywając doświadczenie na poziomie drugiej Ligi Polskiej, a występy w niej dały mu szybki awans sportowy do lepszego klubu. Niech o talencie Kosy poświadczy to, że już jako zawodnik drugoligowej Gwardii zadebiutował w reprezentacji Polski w towarzyskim meczu z Rumunią, ale o jego przygodzie reprezentacyjnej później. Przełomem w jego karierze było przejście do Legii Warszawa zimą tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. W barwach wojskowych Kosa stał się jedną z gwiazd polskiej ligi. Z warszawskim klubem napastnik zdobył dwa razy Puchar Polski oraz raz Superpuchar Polski. W sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty jeden przyczynił się do sukcesu Legii w Europie. Stołeczny klub doszedł do półfinału Pucharu Zdobywców Pucharów, co do dzisiaj jest jednym z największych osiągnięć polskiego klubu w historii tych zmagań. Warto jednak wspomnieć, że sam Kosecki uczestniczył tylko w dwóch pierwszych rundach rozgrywek, gdyż w przerwie zimowej doszedł do tureckiego Galatasaray. Ostatecznie w swoim pierwszym epizodzie w barwach warszawskiego klubu zagrał on łącznie siedemdziesiąt jeden meczów, strzelając w nich dwadzieścia pięć bramek. Odchodząc do Turcji, Kosecki na polskich boiskach pozostawił po sobie obraz walczaka z dużą zadziornością, dynamiką oraz dobrą skutecznością. Na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Kosecki wyjechał za granicę, dołączając do tureckiego Galatasaray, które w poprzednim sezonie zajęło dopiero czwarte miejsce w lidze. W Turcji polski napastnik szybko stał się kluczowym zawodnikiem, zdobywając sympatię równie krewkich i żywiołowych kibiców dzięki swojej waleczności i skuteczności. Już w pierwszym sezonie z tureckim potentatem Polak powtórzył wyczyny z Legii i zdobył z Galatą Puchar oraz Superpuchar Turcji. Ostatecznie w klubie ze Stambułu Kosecki rozegrał pięćdziesiąt meczów, w których zdobył dwadzieścia pięć bramek i zaliczył sześć asyst. Natomiast jego dobra gra poskutkowała transferem do hiszpańskiej Osasuny. W stolicy Nawarry Kosecki dołączył do grającego już tam od kilku sezonów Jana Urbana i był to jeden z pierwszych transferów polskich piłkarzy do czołowej Ligi Europejskiej po upadku komunizmu. Gra w La Liga była dla Kosy wyzwaniem, ale również potwierdzeniem umiejętności na europejskim poziomie. Choć nie zdobył tam tylu bramek co w Turcji, gdyż tylko osiem, to jego gra jak zwykle odznaczająca się walecznością i zaangażowaniem poskutkowała tym, że w Hiszpanii jego nazwisko zostało dostrzeżone przez lepsze zespoły. Tym lepszym zespołem okazało się stołeczne Atletico, które wykupiło Polaka z dziesiątej w poprzednim sezonie Osasuny za jeden przecinek pięć miliona dolarów. Kosa trafił na trudny okres w Atleti.
Były to czasy, kiedy klub z Madrytu był po prostu przeciętny, a w klubie panował chaos kadrowy. Wraz z Atleti Kosecki zajął w La Liga kolejno dwunaste i czternaste miejsce, które były wynikami zdecydowanie poniżej oczekiwań. Poza tym sam Polak nie miał najprostszego zadania. Jak sam wspomina, przychodziłem z Osasuny do Atletico trochę w miejsce wielkiej gwiazdy, jaka był Paulo Futre. Przynajmniej tak pisały o tym media. Od razu jednak powiedziałem, że on jest nie do zastąpienia, a ja nazywam się Roman Kosecki i mogę się tylko starać grać tak, jak najlepiej potrafię. Wybrałem zresztą numer dziesięć. Mimo tego, że zespół z nim w składzie nie odnosił największych sukcesów, Kosa jest wspominany w Madrycie bardzo ciepło. Hiszpańscy kibice Atleti pamiętają Polaka przede wszystkim jako piłkarza piekielnie szybkiego i walecznego, zaś najbardziej w pamięci zapadły im jego dwie bramki przeciwko napakowanej gwiazdami Barcelonie z Romario, Laudrupem czy Guardiolą na czele. W tamtym spotkaniu Materace dokonały spektakularnej remontady, kiedy ze stanu zero trzy do przerwy ostatecznie wyciągnęli wynik na cztery do trzech. Co warte uwagi, oprócz tych dwóch bramek Kosa asystował przy decydującej bramce na cztery do trzech. Jak sam wspomina, mam świadomość, że tym spotkaniem zapisałem się w jakimś stopniu w historii tego klubu i jestem ceniony w Atletico. Wiem, że drzwi są tam dla mnie zawsze otwarte, mam świetny kontakt z synem Jesusa Gila, Miguelem Angelem. Mimo iż w barwach Los Colchoneros Kosa nie zdobył żadnego pucharu, można uznać, że pobyt w Atleti był pikiem jego kariery, o czym świadczy choćby fakt, że podczas gry w Atletico Kosecki został wybrany po raz pierwszy i jedyny piłkarzem sezonu w Polsce. Ostatecznie w barwach Atleti w ciągu dwóch sezonów Kosecki rozegrał łącznie sześćdziesiąt siedem meczów i strzelił piętnaście bramek oraz zanotował dwie asysty. Po przygodzie w Hiszpanii Kosecki przeniósł się do Francji. Jednak nie do byle jakiego zespołu, a do mistrza F C Nantes. We Francji miał okazję zagrać w Lidze Mistrzów, w której wraz z drużyną dotarł do półfinału, jednak odpadli z późniejszym triumfatorem, czyli Juventusem. Ogólnie rzecz biorąc, nie był to jednak najbardziej udany etap w jego karierze. W Ligę nie zdołał w pełni rozwinąć swoich skrzydeł, a jego pobyt w Nantes trwał tylko jeden sezon. W lidze Nantes zajęło ostatecznie siódme miejsce, a sam Kosa w barwach Kanarków zdobył sześć bramek w czterdziestu pięciu meczach. Po przeciętnej przygodzie w Nantes Kosa przeniósł się do klubu z mniejszą renomą, czyli Montpellier. Pobyt w klubie z Oksytanii nie należał do najlepszych. W dwudziestu siedmiu meczach nasz rodak zdobył tylko dwie bramki, a jego klub zajął dopiero dziesiąte miejsce w ligę. Był to koniec jego przygody z francuską piłką i jak się okazało z europejską na najwyższym poziomie. Na jesień dziewięćdziesiątego siódmego roku Roman Kosecki wrócił do Legii Warszawa, jednak jak się okazało był to tylko krótki przystanek przed wylotem za ocean, a dokładniej do będącej u swoich początków amerykańskiej M L S. Kosa trafił do możliwie najbardziej polskiego otoczenia w U S A, czyli oczywiście do Chicago. W barwach tamtejszego Chicago Fire polski napastnik spędził dwa sezony, podczas których wraz z Piotrem Nowakiem oraz Jerzym Podbrożnym zdobył mistrzostwo oraz krajowy puchar, co było udanym zakończeniem jego przygody z piłką na profesjonalnym poziomie. Po powrocie z U S A Kosecki grał jeszcze krótko w niższych ligach, między innymi w K S Piaseczno, ale były to już bardziej symboliczne występy niż poważna kontynuacja kariery piłkarskiej. Reprezentacja Polski. Jak już wcześniej wspominałem, Kosecki zadebiutował w reprezentacji już jako piłkarz drugoligowej Gwardii Warszawa, A szansę otrzymał od trenera Wojciecha Łazarka. Był to towarzyski mecz Polska-Rumunia w Hajfie rozegrany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, zakończony remisem dwa do dwóch. Na pierwszą bramkę Kosa nie musiał jednak długo czekać, gdyż już w drugim swoim występie strzelił bramkę w wygranym trzy do jednego meczu z Izraelem. Były to jednak trochę miłe, złego początki, gdyż Roman Kosecki trafił na bardzo trudne czasy w reprezentacji, która po latach sukcesów weszła w swoje chude lata. Wraz z rozwojem kariery klubowej Kosy wzrosła również jego rola w reprezentacji. Od momentu jego transferu do Legii stał się on stałym bywalcem na zgrupowaniach kadry. Pierwszym poważnym sprawdzianem były eliminacje do Mistrzostw Świata we Włoszech w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, w trakcie których Kosa stał się podstawowym zawodnikiem reprezentacji. Eliminacje te zakończyły się jednak niepowodzeniem. Polska zakończyła je na trzecim miejscu w grupie eliminacyjnej za Anglią oraz Szwecją, wyprzedzając wyłącznie Albanię, zaś Kosecki nie strzelił żadnej bramki. Następnie przyszedł czas na eliminacje do Mistrzostw Europy, które miały być rozegrane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w Szwecji. Los ponownie splótł nasze drogi z Anglią i ponownie to synowie Albionu okazali się za mocni. Dodatkowo eliminację zakończyliśmy za plecami Irlandii, zaś wyprzedziliśmy Turcję i to tej drużynie Kosa strzelił swoją jedyną bramkę w tych eliminacjach. W tym cyklu eliminacyjnym Kosecki był już jednak z jednym z liderów naszej kadry, bowiem jako jedyny zagrał we wszystkich meczach. Nadeszły kolejne eliminacje i kolejne niepowodzenie. Co ciekawe, ponownie trafiliśmy do grupy z Anglikami, ale tym razem oni również, jak i my, nie awansowali na mundial w U S A rozgrywany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Pierwsze miejsca w naszej grupie i bezpośredni awans wywalczyły sobie kolejno Norwegia i Holandia. Biało-czerwoni zakończyli eliminację na czwartym miejscu. Kosecki rozegrał osiem spotkań, najwięcej z całego zespołu. W czterech z nich nosił opaskę kapitańską, ale niestety nie strzelił w nich żadnej bramki. Zaliczył za to asystę przy jednym z najbardziej wstydliwych goli w historii naszej kadry, kiedy to Jan Furtok zdobył po podaniu Koseckiego bramkę ręką w wymęczonym zwycięstwie jeden zero San Marino u siebie. Ostatnimi i w sumie najbardziej udanymi z perspektywy Romana Koseckiego z indywidualnego punktu widzenia były eliminacje do Mistrzostw Europy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, które miały być rozgrywane w Anglii. Podczas nich Kosa został już pełnoprawnym pierwszym kapitanem reprezentacji, a w eliminacjach strzelił aż trzy bramki. Jeżeli chodzi o wynik zespołowy, to był on równie rozczarowujący jak poprzednio. Czwarte miejsce w grupie za Rumunią, Francją i Słowacją. Mecz z tym ostatnim przeciwnikiem w kontekście naszego napastnika odbił się szerokim echem na jego całej karierze reprezentacyjnej. Polska miała jeszcze matematyczne szanse na awans, jednak żeby je utrzymać, musiała wygrać ze Słowacją i Azerbejdżanem, a Francja nie mogła wygrać z Rumunią. Jest sześćdziesiąta trzecia minuta, w Bratysławie na tablicy widnieje wynik jeden do jednego. Francja w tym momencie wygrywa z Rumunią dwa do zera. Reprezentacja Polski ma rzut wolny z ciekawej odległości, do którego ma podejść Roman Kosecki. Jednak selekcjoner Henryk Apostel postanowił dokonać zmiany. Ku zdziwieniu wszystkich, a przede wszystkim samego Koseckiego, postanowił on zmienić właśnie naszego kapitana. Tak tę sytuację Kosa opisał w swojej autobiografii o tym samym tytule. Nie czułem się świętą krową, ale mógł wybrać lepszy moment.
Tym bardziej, że miałem jeszcze siły do biegania, a poza tym Apostel sam wyznaczył mnie do wykonywania rzutów wolnych. Zacząłem wołać do niego, żeby poczekał, bo mamy przecież cały fragment gry. Trener chciał odwołać zmianę, ale było już niestety za późno. Sędzia kazał mi opuścić boisko. Po latach żałuję, że nie sprzeciwiłem się tej decyzji. Wkurzyłem się. Zapomniałem, że mam już żółtą kartkę. Jeszcze przed opuszczeniem murawy ściągnąłem koszulkę i powoli kierowałem się za linię boczną. Zabrakło jakichś dziesięciu metrów, żebym nie dostał czerwonej kartki. dziesięć metrów od podtrzymania nadziei na awans, dziesięć metrów od przedłużenia reprezentacyjnej kariery. Przed linią boczną dogonił mnie sędzia Jorge Coroado. Za opóźnienie zmiany portugalski arbiter pokazał mi drugą żółtą kartkę. Sylwek Czereszewski nie mógł wejść za mnie, więc wrócił na ławkę. Nie było już sensu kłócić się z Apostelem. Pocałowałem orzełka na koszulce, położyłem ją i się przeżegnałem. Wbrew temu, co niektórzy próbują mi wmawiać, nie kopnąłem jej. Ostatecznie Polska przegrała jeden do czterech i kompletnie pożegnała się z szansami na Euro w Anglii, a Kosecki stał się publicznym wrogiem numer jeden. Dotknęło to nie tylko jego, ale również jego rodzinę. Pisano o szczeniackim, egoistycznym i prowincjonalnym zachowaniu. Całą winę za porażkę reprezentacji Polski w eliminacjach przypisano właśnie jemu. On sam od odpowiedzialności nie zamierzał uciekać, ale jak ujawnia w książce, organizacja oraz profesjonalizm wokół polskiej reprezentacji w tamtych czasach, delikatnie mówiąc, odstawały od przyzwoitych standardów. Kosecki po tym incydencie został zawieszony na dziesięć miesięcy w reprezentacji. Kosa wystosował oficjalne przeprosiny, co skróciło karę, ale polski napastnik już nigdy więcej nie zagrał z orzełkiem na piersi. Ostatecznie Kosa zakończył przygodę z kadrą z bilansem sześćdziesięciu dziewięciu meczów, w których strzelił dziewiętnaście goli. Jak widzicie, kariera Romana Koseckiego była pełna sukcesów, była barwna, widowiskowa, ale momentami również kontrowersyjna. Sam Kosecki został zapamiętany jako jeden z najbardziej utalentowanych polskich napastników. I był bezkompromisowy, jak już wspomniałem, kontrowersyjny, kompletnie jak dzisiejsze jego występy, chociażby w Cafe Football. Jeżeli podobał wam się ten filmik, zapraszam do subskrybowania oraz lajkowania i dajcie znać w komentarzach, jakich innych piłkarzy miałbym opisać. Dzięki za oglądanie i do następnego razu.